Jest poniedziałek, 14 października. Wyobraź sobie spotkanie, na które przychodzi mnóstwo ludzi zainteresowanych zaproszonym gościem, który ma dać świadectwo swojej wiary. Wszyscy czekają w napięciu na jego przemówienie. Każdy przyszedł ze swoimi oczekiwaniami. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Łukasza.
Gdy tłumy się gromadziły, Jezus zaczął mówić: To plemię jest plemieniem przewrotnym. Żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany, prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz stał się znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw ludziom tego plemienia i potępi ich, ponieważ ona z krańców ziemi przybyła słuchać mądrości Salomona, a oto tu jest coś więcej niż Salomon. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni dzięki nawoływaniu Jonasza się nawrócili, a oto tu jest coś więcej niż Jonasz.
Jezus dzisiaj konfrontuje ludzi, którzy gromadzą się wokół Niego, z trudną prawdą. Nie robi tego, aby ich obrazić, ale aby ich ocalić. Tylko prawda, nawet jeśli jest gorzka, prowadzi serce człowieka do wolności. Spróbuj przypomnieć sobie sytuacje, w których usłyszałeś na swój temat coś, co konfrontowało cię z jakąś prawdą o tobie.
W jaki sposób najczęściej wtedy reagowałeś? Jakie uczucia ci towarzyszyły? Jezus zapewnia, że czekający na szczególne znaki rozczarują się, bo nic z tego, na co oczekują, się nie wydarzy. Znakiem Bożej obecności jest sam Chrystus. Dla człowieka, który ma wrażliwość duchową i nie patrzy na rzeczywistość powierzchownie, nie będzie trudnością dostrzec codzienne, drobne znaki działania Boga w jego życiu. W jaki sposób najczęściej szukasz i znajdujesz delikatne, subtelne znaki Bożej obecności w Twoim otoczeniu?
Jezus przestrzega słuchaczy, aby nie zatrzymywali się na znakach. To nie one są celem na drodze wiary. Są jedynie środkiem do nawiązania bliskiej i serdecznej relacji z dobrym i kochającym Ojcem. Spróbuj przypomnieć sobie sytuację w swoim życiu, gdy bardzo oczekiwałeś na znak od Boga. Poszukaj takich wydarzeń, w których Bóg był przy tobie w zaskakujący i niespodziewany sposób.
Gdy tłumy się gromadziły, Jezus zaczął mówić: To plemię jest plemieniem przewrotnym. Żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany, prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz stał się znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw ludziom tego plemienia i potępi ich, ponieważ ona z krańców ziemi przybyła słuchać mądrości Salomona, a oto tu jest coś więcej niż Salomon. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni dzięki nawoływaniu Jonasza się nawrócili, a oto tu jest coś więcej niż Jonasz.
Na koniec porozmawiaj z Jezusem o tym, czego dzisiaj najbardziej pragniesz. Poproś Go o wrażliwe serce na Jego znaki.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.